To piękne auto, które widzieliście na wstępie filmu, niestety wcale nie jest już takie piękne. Dzisiaj porozmawiamy sobie o szkodach parkingowych. Historię zaczniemy właśnie od naszego Forda, ponieważ na własnej skórze odczuliśmy, jak to wygląda. Auto stało na parkingu na drodze wewnętrznej pod domem, oczywiście na legalnym miejscu parkingowym. Jednak po nocy okazało się, że ktoś próbował nieudolnie wjechać na miejsce parkingowe obok i dosyć mocno zarysował Forda. Na szczęście za wycieraczką zobaczyliśmy karteczkę. Na karteczce ja też Wam dołączę zdjęcie tej karteczki. A nie, nie dołączę Wam, bo są tam dane osobowe, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Na karteczce była informacja: dzień dobry, widziałem zdarzenie, w którym Pana samochód został uszkodzony dnia tego i tego o godzinie takiej i takiej. Proszę o kontakt, widziałem, kto to zrobił. I tutaj przy tych szkodach parkingowych pojawia nam się lepsza sytuacja, tak? Bo kiedy mamy świadka, to tak naprawdę przeważnie nie mamy problemu. Skontaktowaliśmy się z mężczyzną, który widział całe zdarzenie. Oczywiście okazało się, że był to sąsiad. Siedział na balkonie, usłyszał dość mocny trzask. Zaczął się zastanawiać, co to jest. Zobaczył innego mężczyznę, który wjeżdżał na miejsce parkingowe, uszkadzając pojazd obok. Poczekał chwilkę, żeby sprawdzić, czy zostawi karteczkę ze swoimi danymi, no bo był to środek nocy. Zszedł na dół, pofatygował się, sprawdził, czy nie ma tej karteczki. Karteczki nie było. Wcześniej, będąc na balkonie, zrobił zdjęcia i nagrania tego zdarzenia i włożył swoją własną karteczkę. Sam powiedział, że zrobił to dlatego, że chciałby, żeby kiedyś ktoś w takiej samej sytuacji dotyczącej jego pojazdu też tak się zachował, ponieważ no, zachowanie tego drugiego kierowcy było mocno nie w porządku, szczególnie, że tutaj było to zwykłe parkowanie. No ale jak widać nie chciał ponieść odpowiedzialności za swoje czyny. My tutaj daliśmy mu jeszcze jedną szansę, czyli za jego samochód, który nadal tylko w innym miejscu parkingowym stał tam na miejscu, włożyliśmy swoją karteczkę z informacją, że wiemy, do jakiego zdarzenia doszło, mamy świadka i że jeżeli podpisze nam oświadczenie, to nie będziemy zgłaszali sprawy na policję. Daliśmy swój numer telefonu, włożyliśmy mu za wycieraczkę. Niestety Nic to nie poskutkowało, mężczyzna się nie odezwał, dlatego też zgłosiliśmy sprawę na policję. Oczywiście świadek zgodził się świadkować. Policja zebrała wszystkie dowody, zrobiła oględziny naszego pojazdu. Następnie zgłosiliśmy sprawę do ubezpieczyciela sprawcy. Sprawdziliśmy sobie oczywiście w bazie UFG, że pojazd był zarejestrowany w Link 4. Tam zgłosiliśmy całą sytuację i czekamy teraz tak naprawdę na rozwiązanie ze strony policji, kiedy już potwierdzą wszystko, ponieważ wystosowali odpowiednie pisma do sprawcy. Oczywiście na samym początku z zapytaniem, czy przyznaje się do winy, żeby ułatwić sprawę, jeżeli by się nie przyznał, wtedy już zostałyby wykorzystane dowody w postaci nagrań, w postaci świadka, więc tutaj tak czy inaczej no, jest na przegranej pozycji. I tutaj chcę Was przestrzec, ponieważ w takim przypadku, kiedy sprawa zostaje zgłoszona na policję i ktoś ucieka z miejsca zdarzenia, ubezpieczyciel pokrywa oczywiście tą szkodę, jego ubezpieczyciel, ubezpieczyciel sprawcy, tak żeby no tutaj powiedzmy ofiara zdarzenia miała wszystko zagwarantowane. Natomiast w kolejnej kolejności oczywiście sprawca dostaje mandat z policji, dostaje punkty karne, a kolejno towarzystwo ubezpieczeniowe wysyła mu wezwanie do zapłaty, do poniesienia pełnej kwoty, które wypłaciło bądź pokryło za naprawę uszkodzonego pojazdu. Ucieczka z miejsca zdarzenia jest przestępstwem. Tutaj towarzystwo ubezpieczeniowe i odpowiedzialność cywilna nie pokrywa za sprawcę tego zdarzenia. Oni tylko z obowiązku, jako że są towarzystwem ubezpieczeniowym, pokrywają to, ale następnie egzekwują to od sprawcy. Czyli tutaj no nie warto. Jeżeli chodzi o pozostałe, już tak kończąc, szkody parkingowe, gdzie nie wiecie, kto był sprawcą, nie było nagrań z monitoringu, no to tutaj niestety musicie naprawę robić sami bądź ze swojego autokasko. Ale no mam nadzieję, że takie rzeczy Wam się nie będą zdarzały. I jeżeli nie wiedzieliście o tym, że sprawca zdarzenia, który uciekł z miejsca i sprawa jest zgłoszona na policję, pokrywa całą wartość zdarzenia, nie zazdroszczę, jeżeli pojazdem jest na przykład Porsche i uszkodzenia są większe niż tylny zderzak, no to wtedy i tak pokrywa całą wartość naprawy. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące całej sytuacji, szkód parkingowych, ubezpieczeń, to serdecznie zapraszam w komentarzach.